Po raz pierwszy zetknęłam się z Jackiem Kuroniem jako dziecko. Byłam w Walterowcach, w harcerstwie prowadzonym, wymyślonym przez Jacka. I Jacek był wtedy szefem hufca, a jego brat Felek, czyli Andrzej Kuroń, był, był moim drużynowym, to na Żoliborzu. Potem byłam tam przez dwa lata w Walterowcach, a potem nadszedł siedemdziesiąty szósty rok. Mój mąż został przypadkowo, dość w przypadkowej sytuacji aresztowany w Radomiu podczas zajść radomskich. No i jako poszkodowany, jako ofiara Radomia zgłosił się do Jacka Kuronia, to gdzieś był czerwiec, może lipiec siedemdziesiąt sześć, czerwiec. I, i, no i w ten sposób się zaczęły. Potem, potem w naszym domu zaczęło się przepisywanie komunikatów KOR-ów, czyli takie komunikaty KOR-u to były takie spisy represjonowanych osób i, i tego, co im się wydarzyło w, w całej Polsce. A później to się przez przebitka, to się pisało na maszynie do pisania, bo komputerów nie było, i przez przebitkę, czyli przez kalkę i taką cienką taką bibułkę, żeby się tam zmieściło, zostało no, roz, roz, mnożone, czyli do dziesięciu egzemplarzy, a później w naszym domu wylądował powielacz denaturowy, denaturatowy i przez ten powielacz czuć było zapach na całej klatce schodowej, było to powielane i tak to stopniowo z dniem na, za dzień za dniem się roz, ta, ta, ta działalność opozycyjna się moja rozmnażała. Wkrótce po, powstała nowa, czyli wydawnictwo podziemne prowadzone przez Adama Michnika, Jacka Kuronia, Konrada Bielińskiego, Grzegorza Bogutę. I to wydawnictwo naprzód na bardzo, bardzo prymitywnych powielaczach <clears throat> zaczęło drukować różne książki Miłosza, no, bardzo różną literaturę piękną, pisma. I no, brałam w tym wszystkim udział początkowo jako kierowca. Miałam samochód, małego Fiata i tym małym Fiatem przewoziłam różne rzeczy, jakiś papier, maszyny drukarskie, części do maszyn, farbę. I takie były początki.